Hej siemanko, z tej strony Kondi, ja witam was na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Agar.io. To jest taka trochę inna seria, ponieważ chciałbym wam pokazać, jak zmieniło się Agar.io przez te 6 lat, coś koło tego, bo Agar.io wyszło w 2015 roku, w kwietniu bodajże, a wielki boom był chyba na 2016 roku. Więc chciałbym wam przedstawić, co się w niej zmieniło i może to zapoczątkuje serię gier, które będę sprawdzał, jak się zmieniły. Nagrywam ten odcinek już drugi raz, ponieważ jak pierwszy raz nagrywałem, coś się, brzydko mówiąc, zrąbało i filmik trochę nie miał głosu, więc mam nadzieję, że teraz się uda i wszystko będzie git. No, więc zaraz zaczynamy, tylko chciałbym was prosić o zostawienie subskrypcji. To może dziś powinna się pojawić subskrypcja. I nie zapomnijcie też o lajku i o dzwoneczku, bo to pomoże, a wam to długo nie zajmie. Więc tak jak właśnie wam mówiłem, chciałbym wam pokazać Agar.io. Agar.io tak wyszło w 2015 roku w kwietniu, tak mi się wydaje bodajże. Wielki boom był w 2016 i Agar.io dążyło do tego, żeby dużo ludzi w to grało, ponieważ gra była bardzo wciągająca, wciągająca, bo jak się ginęło, to się grało cały czas, fajnie się grało w teamie i w ogóle. I ludziom się to spodobało i powstało dużo różnych gier, tak jakby na platformie Agar.io. Wiecie, o co chodzi, po prostu Slither.io, Agar.io, różne inne, tylko podobne do Agar.io. Ludzie to nie... Agar.io jakby nie mogło uzyskać tego praw, ponieważ to było coś innego, ale to było na polityce Agar.io zrobione, więc to tam było trochę inne. Ale tak jak właśnie wam mówiłem, dzisiaj się będziemy sprawdzali, co się zmieniło. Zmieniło się dosyć dużo w sumie, ponieważ jak widzicie, jak wchodzimy, to już mamy tyle rzeczy. Kiedyś tego nie było, kiedyś po prostu było play i tyle, a teraz mamy select game mody. Game mody kiedyś też były, ale nie były właśnie w taki sposób zrobione, bo mamy 4 mody, ja będę grał na FFA, bo to było zawsze spoczko, bo mi się podobało. Możemy, tu mamy pieniądze, ilość pieniędzy, boostery i poziomy, ponieważ możemy zdobywać poziomy. Oferty, free coinsy za oglądanie różnych reklam i mamy jakieś tutaj oferty też inne. Sklep, lista liderów, codzienne zadania, gifty i mamy miejsce na jakieś potionki. Potionki to są te i je tu się daje i wtedy mamy boostery. Tak, otóż to. Skin możemy sobie wybrać. Nie wiem, dam sobie po prostu nie mam get for free, nie no dobra. Nie chcę, dobra, to jednak trzeba się zalogować, żeby mieć skiny i też można się zalogować na Facebooka bądź Google'a. Tak. Tutaj zmieniło się w sumie bardzo dużo. Zobaczymy, jak jest w grze. Więc klikamy play i już będziemy od razu grali w gierce. Bodajże mam dobrą nazwę, ponieważ w tamtym odcinku już tą nazwę nazywałem. Się nazywałem trochę inaczej, więc mam nadzieję, że teraz się wszystko uda. Jakaś ścinka jest, co się stało? Halo, Agar.io.
Zrobię malutkie cięcie i będziemy się widzieli po cięciu. Dobra, ja się z wami widzę po cięciu i właśnie tak jak wam mówiłem, wystarczyło zresetować Agar.io, ponieważ coś się zawiesiło. Nie, może przez to, że serwery są w ogóle zaciężone, co ja mówię, przeciążone i przez to właśnie czasami tak się dzieje. Nie wiem. Ja mam internet dobry, więc to na pewno nie jest moja wina, mojego internetu nie była. Chciałem też was przeprosić, jeśli usłyszycie jakieś skrzypienie z krzesłem, to wielkie sorry, ale niestety moje krzesło już trochę ma lat i będę musiał sobie kupić nowe, ale to wszystko będzie dopiero w następnym odcinku. Kuba 2021 Team. No, Polaków jest dużo tutaj. Nie zmieniło to się od roku 2016, ponieważ w 2016 była wielka walka pomiędzy Gimperem a ReziCRWZ, co jakoś tak to się nazywało, nie pamiętam już. Ale ja wtedy miałem bodajże coś koło 10 bądź 11 lat, coś koło tego chyba. I właśnie była walka w tym Agar.io dwóch klanów, czyli Rezigiusza Reziego i Gimpera Tomasza Działowego, tak. I mam nadzieję, że Albania Mafia mnie nie zje, ponieważ nie chciałbym, żeby mnie zjadła. Będę bardzo smutny, jeśli mnie ktoś zje, bo jak nagrywałem tamten odcinek, który mi się nie udał, cały czas mnie wszyscy jedli. I nie mogłem nawet zdobyć 500 masy, rozumiecie to? No i teraz mam nadzieję, że mi się uda zdobyć więcej masy i będę mógł was zaskoczyć dobrym gameplayem na tej grze, bo kiedyś ja grał tak zwany youtuber Jumbo, or Jumbo, nie wiem jak to się mówiło dokładnie, robił naprawdę dobre pop splity ze swoimi kolegami i właśnie tak się przyjęło to, że gra jest zespołowa najlepsza. I właśnie chciałbym wam pokazać tą trochę zespołową grę, ale może nagram to z jakimś kolegą swoim, albo bądź jakimś youtuberem, ale nagram to, jeśli zostawicie lajka, dzwoneczek i subskrypcję. Tak, jeśli to zrobicie, to oczywiście nagram coś fajniejszego z Agar.io. Jeśli byście chcieli w ogóle, mam już 350 masy, to w sumie dużo. Jeśli byście chcieli, oczywiście, mogę jakby zacząć kontynuować serię ze gier, które się zmieniły, czyli gry, które będę przedstawiał wam i w tym przedstawieniu ich będę opisywał zmianę, jaka poszła. Znaczy, znalazła się w tej rozgrywce. Chciałem też powiedzieć wam w sumie jeszcze jedną rzecz, ponieważ zmieniła się gra w taki sposób, iż że mamy możliwość zaczynania z dużą ilością Dużą ilością masy, czyli jak mamy czym wyższy level, to w taki sposób możemy zdobywać też wyższy level zaczynania, znaczy wyższy level wszystkich tych, ile zaczynamy. Jak na przykład mam pierwszy level, zaczynam z 20 masami, a jeśli ktoś na przykład ma setny level, zaczyna ze 100 masami, więc to jest duża różnica, więc po prostu chciałem wam powiedzieć, że spoko rzecz. Jest tutaj ogrom botów, nie wiem czemu w sumie, dziwne. Jestem ciekawy przez co jest tyle tych botów tu. Dobra, idealnie, gościu jest mój. I mamy już 800 masy. W tamtym odcinku, gdzie nagrywałem go, ten głupi odcinek mój, i on się nie nagrał dobrze, nawet nie miałem głupich 300, a teraz patrzcie, czy wy to widzicie? I też chciałbym wam powiedzieć, że na spację się rozdzielamy i mamy jakby tak speeda tą jedną kulką. I ten speed jest naprawdę fajny. Również mamy możliwość na W klikania i oddawania komuś masy. I dzięki właśnie temu oddawaniu masy wiemy, że ktoś chce mieć z nami sojusz. To jest super rzecz, ale czasami też może to służyć jako dobra zanęta, żeby ktoś podszedł do ciebie właśnie. Więc to... Agar.io to nie jest taka głupia gra, wam powiem. To nie jest taka gra, że tylko latasz kulką i zdobywasz masę. Bo tu trzeba wiedzieć, co się robi. Tu niestety mnie goni ten, nie wiem co to jest, ten zwierzak. To jest chyba jakaś pirania albo rekin, oda rekin. Więc niestety się obawiam, że on tu mnie zje. Ale cóż to ja zrobię? Mam nadzieję, że nie skończy się to dla mnie źle. Ponieważ mam nadzieję, że nie rób mi tego, gościu, Madara. Naprawdę? Naprawdę, a jeszcze macie pokazane, jak zdobywała się masa. Tak. To jest fajne. Tego chyba kiedyś nie było, mi się wydaje. Jakbyście chcieli również, mogę nagrać jakiegoś streama zrobić w sumie z wami, z widzami może. Jeśli byście chcieli, to napiszcie w komentarzu. Ja chętnie zrobię jakiegoś streamka i was zawiadomię o tym, że zrobiłem. I jeśli ktoś będzie chciał ze mną zagrać w Beach, to idealnie. Dobra, więc tu gramy. Wydaje mi się, że tą gierkę skończymy i już będziemy powoli kończyli ten odcinek, ponieważ już tu dużo opisałem. Też chciałbym wam powiedzieć, że zmieniło się w grze to, że mamy ten leaderboarda, czyli jest to tablica wyników i kiedyś było tylko 10 miejsc, a teraz jest 10 miejsc i na ostatnim miejscu jesteśmy my. Czyli tak jakby jesteśmy miejscem, który mimo to, że nie jesteśmy w tym top 10, jesteśmy na tym leaderboardzie. I za każdym razem tak jest.
Ponieważ... Tak jest, ponieważ gra chciała, żebyśmy my wiedzieli, na którym miejscu jesteście. I tylko to. I to jest fajna rzecz, bo to jest przydatne w sumie, bo wiemy, kiedy możemy, już jesteśmy blisko tego podium. I to fajne jest. Mi się to podoba. To jest na plus, tak jakby. Patrzcie, to jest botów w ogóle, to jest ciekawe. Czy wy to widzicie, ludzie? Czy wy to Ostatni raz zagram, ponieważ chciałem jeszcze tu trochę wam powiedzieć. I właśnie tak jak właśnie wam mówiłem, jest ta lista wyników z innymi, znaczy z ludźmi i ze mną. Ja zawsze się na niej pojawiam. Kiedyś tak nie było. I to w sumie tyle. Następną rzeczą jest, że tu piszę score. I te score to zawsze było, tak mi się wydaje. I właśnie te score oznacza, ile mamy punktów zdobyliśmy w max naszym najlepszym czasie. Tak jakby jeśli kiedyś miałem 500, teraz mam 200. Pisze mi 500, nie 200, bo to nie jest aktualne. I to właśnie tak jak wam mówiłem, aktualne to jest tylko wtedy, kiedy gramy cały czas i nie tracimy w ogóle masy. Pepik chce mnie zjeść jakiś. Dobra. No i tym miłym akcentem zakończymy odcinek, ponieważ tak dużo się w nim działo, że szkoda gadać. Ale jestem smutny, że tamten odcinek się nie udał. Ten pierwszy z Agar.io. Bo on był lepszy moim zdaniem niż ten. Ten trochę taki już był, stresowałem się, a w tamtym było fajnie. Więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić subskrypcji, nie zapomnijcie o lajku, o dzwoneczku, bo mi to pomaga, a wam to długo nie zajmuje. Więc widzimy się jutro na moim kanale. Będzie farming bądź raft, jeszcze nie wiem. Więc dzięki za oglądanie, to już sobie zawsze muszę kliknąć i elo!